Witam Cię serdecznie. Dzisiaj powiem Ci, jak możesz się przygotować do jeszcze lepszych zdjęć wiosną, tak żeby Twoja fotografia była jeszcze lepsza. No bo przecież nie chcesz robić takich samych zdjęć w tym roku, co robiłeś w zeszłym roku, dwa lata temu, trzy lata temu. Chcemy popychać się do przodu i być coraz lepszymi fotografami z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, prawda? Dzisiaj Ci postanowiłam w tym właśnie pomóc i dam Ci trzy super fajne wskazówki, które bardzo mi pomogły, jak ja rozwijałam się fotograficznie. Pierwsze co, jak fotografujesz właśnie wiosną, to tutaj bardzo ważna jest znajomość nie tylko fotografii, ale przede wszystkim przyrody, natury. No i tutaj też właśnie musisz zaplanować. O planowaniu bardzo dokładnie mówię na moim kursie fotograficznym, ale tutaj musisz wiedzieć jeszcze troszkę więcej o planowaniu, kiedy jakie kwiaty kwitną, kiedy jakie drzewa kwitną, kiedy gdzie pojawiają się jakie ptaki, no i gdzie, kiedy trzeba być. Jesteśmy w pięknym parku botanicznym w Nowym Jorku. Pięknie kwitną już drzewa wiśni, zaczynają kwitnąć po prostu cudnie łąki, kolory wiosny są naprawdę niesamowite, ale niektóre kwiaty już przekwitły, no i niektórzy się na nie spóźnili, niektóre jest przed, więc też trzeba to śledzić. Więc tutaj jest bardzo ważne też znajomość lokalizacji, ale też znajomość właśnie przyrody, kiedy przyjść, w jakim momencie przyjść, bo tutaj bardzo szybko to się zmienia. Na wiosnę wystarczy, że spadnie deszcz albo będzie silniejszy wiatr i te wszystkie płatki pięknych kwiatów z drzew spadną i będzie już po pięknych zdjęciach i przegapisz i trzeba czekać jeszcze jeden rok. Więc pamiętaj, żeby troszkę się zaznajomić z tą przyrodą i też właśnie o tej lokalizacji pamiętać i wiedzieć, kiedy dokładnie przyjść. I też pamiętaj o przyrodzie raz, ale dwa, o czasie, kiedy najlepiej tutaj przyjść. Czy rano, czy wieczorem, czy po południu, kiedy jest wejście, to też musi być bardzo dobra znajomość tego, skąd pada światło, gdzie jest słońce, no i takie właśnie różne czynniki w planowaniu. Oczywiście pamiętaj o planowaniu sprzętu, no i planowaniu odpowiedniego czasu. To jest super, hiper ważne. Druga bardzo ważna rzecz to jest analiza zdjęć, Twoich zdjęć z poprzedniego roku, z poprzednich miesięcy albo z poprzednich lat. Jak fotografujesz już jakiś czas, to bardzo ważne jest, żeby właśnie wracać do tych zdjęć, co zrobiłeś, już zrobiłaś w zeszłym roku, czy jakiś czas temu, no i przeanalizować i zastanowić się, co możesz poprawić w tym roku, na czym chcesz się skoncentrować teraz. Jak idziesz na każdą sesję, jakieś zdjęcia nowe robisz, to jak chcesz zrobić postęp, to Twoje zdjęcia powinny być za każdym razem lepsze i lepsze, ale najważniejsze, warto jest wybrać sobie jakiś jeden zakres tego polepszenia, usprawniania swojej fotografii, bo jak weźmiesz dziesięć zakresów, chcesz się nauczyć trybu manualnego i tego obiektywu, i aparat obczaić, i długi czas naświetlania, krótki czas naświetlania, i wszystkie narzędzia fotograficzne, to się pogubisz, na pewno bardzo szybko zniechęcisz. Więc przeanalizuj swoje zdjęcia z przeszłości, z zeszłego roku, z wiosny i zobacz, co zrobiłeś dobrze, co źle, co można poprawić. W tym roku zainspiruj się innymi może zdjęciami, Innych fotografów, profesjonalnych fotografów i może Cię zainspirują do robienia jeszcze innych zdjęć. Nie kopiuj, ale się zainspiruj. Pewnie da Ci to jakieś fajne natchnienie i pomysły na inne zdjęcia. Trzeci punkt jest również bardzo ważny. Jak idziesz na zdjęcia, to pamiętaj, że ta sesja, te zdjęcia powinny mieć jakiś cel. Czy te zdjęcia robisz na media społecznościowe, czy tak po prostu sobie pstrykasz, czy może będą na ścianę w pokoju, z takim jesteś zamiarem, może do pokoju, pokoju sypialnego, może do kuchni. W takim razie jaka ta kolorystyka, jaki klimat tego zdjęcia powinien być, czy w pionie, czy w poziomie bardziej. To jest też bardzo ważne. Jak na media społecznościowe robisz, to czy w pionie, czy w poziomie, Jako, jaki klimat chcesz tych zdjęć zrobić. No i tutaj też jest bardzo ważne, co widzę na obróbce, na moim kursie obróbki zdjęć w Lightroomie, to robicie jakieś zdjęcia i potem na siłę chcecie jakiś klimat tam nacisnąć. To nie tak działa. Jak idzie się na zdjęcia, na sesję, to już się robi zdjęcia pod jakąś obróbkę. Najważniejsze właśnie jest, to też przyjdzie z czasem, jak będziesz robić zdjęcia, ale wtedy Twoja fotografia będzie naprawdę lepsza i jeszcze lepsza. Jak robisz zdjęcia i już masz to swoje zdjęcie w głowie, zanim jeszcze zrobiłeś, i już najlepiej go widzisz po obróbce, to wtedy wiesz, jak zaplanować sesję, wiesz, jaki obiektyw wziąć, jaki aparat wziąć, czy pójść rano, czy po południu, czy wieczorem, w niebieskiej godzinie, czy w nocy. Wiesz, jaki klimat, wiesz, co potrzebujesz, czy chcesz bardziej zrobić taką sesję rustykalną, czy może boho, czy może właśnie bardziej może taką H D R, czy bardziej nasycone kolory, czy mniej, a może w black and white chcesz pójść. I to wszystko ma znaczenie, jak właśnie planujesz te zdjęcia, więc to planowanie ma super ważny tutaj aspekt. Pod wpływem właśnie też wziąć pod uwagę należy ostatni końcowy etap Twojej sesji. Jak te zdjęcia mają wyglądać, jak widzisz te zdjęcia pod koniec i potem dostosowujesz do tego obróbkę. Jednak nie da się zrobić dobrej obróbki, jak źle zrobiłeś sesję. Jak zrobiłeś sesję zdjęcia w bardzo ciepłych kolorach, gdzie masz dużo ciepłych kolorów, a chcesz zrobić ją, tą obróbkę w zimnych kolorach, to nijak to fajnie nie wyjdzie. Więc to planowanie, przygotowanie do sesji i przemyślenie, jaki ma mieć cel, te, to zdjęcie jest super ważne, nie tylko właśnie pod względem ostatniego wyniku Twoich zdjęć, ale również pod kątem obróbki. Na moim kursie Lightrooma możesz się nauczyć bardzo dobrze obróbki. Mówię wszystko od A do Z, od początku do końca, nie będziesz potrzebował już żadnego, żadnego, żadnego dodatkowego kursu z Lightrooma. Mówię Ci od początku do końca, jeśli chcesz się załapać teraz na super promocyjną cenę, ponieważ kurs jest nowy, kurs startuje właśnie. Zaraz jest już lista osób oczekujących. Jak chcesz się załapać na najlepszą cenę ever, to zapisz się na listę osób oczekujących i dostaniesz najlepszą cenę, jaką tylko będziemy mieli. Jak wypuścimy ten kurs, wypuścimy, jak już będzie większość lekcji naprawdę tak gotowych na tip-top i wtedy będziesz mógł sobie po kolei iść i oglądać i masz dostęp do wszystkich przyszłych lekcji. To na pewno, więc to będzie super mega kurs, to jest już petarda.
Moi kursanci z kursu fotografii już testują kurs obróbki zdjęć w Lightroomie, no i są zachwyceni, mam super feedback, super wrażenia, więc cieszę się bardzo, a to dopiero jest początek, naprawdę są dopiero pierwsze lekcje w pierwszym module. Zaraz dokładamy moduł drugi, trzeci, czwarty, lekcji jest już masa zrobionych, zaplanowanych, więc to będzie niezły kolos. Idziemy od samych podstaw, od początku, zupełny basic do coraz bardziej zaawansowanych rzeczy, więc jeśli masz ochotę naprawdę obrabiać zdjęcia w Lightroomie jak profesjonalista szybko i przyjemnie, to jest naprawdę mega prosto, to ja Ci pomogę z przyjemnością. No dobrze, to tyle, więc reasumując, idź i działaj, aparacik w łapkę i rób piękne zdjęcia. Pamiętaj właśnie, żeby trzymać się tych trzech punktów, one są super ważne i w ten sposób, jak przygotujesz się do fajnych zdjęć, zaplanujesz dobrze sesję, to Twoje zdjęcia na pewno te w tym roku będą jeszcze lepsze niż te, co były w zeszłym roku. Do zobaczyska następnym razem. Trzymaj się cieplutko, pozdrawiam Cię z pięknej wiosennego parku botanicznego w Nowym Jorku. Do zobaczyska, hej, hej, pa, pa.